Czego można życzyć nauczycielom i uczniom?
Można życzyć tak, dobrego nauczania dla uczniów, można miłego dnia życzyć i w sumie to tyle.
Sądzę, że nauczycielom to wytrwałości do tego, żeby rzeczywiście nauczać uczniów, żeby ich wysłuchiwać, żeby ich prowadzić. Natomiast uczniom, żeby słuchali swoich nauczycieli, bo oni jednak chcą dla nich jak najlepiej. I wydaje mi się, że ta wiedza i doświadczenie nauczycieli jest bardzo niedoceniana czasem, aczkolwiek warto na nią zwrócić uwagę.
Dużo zdrowia i szczęścia i dobrych ocen i fajnej wypłaty.
Myślę, że przede wszystkim samorealizacji, spełnienia radości z tej pracy, no i dobrego kontaktu z młodzieżą, bo jest bardzo ważny.
Jakie cechy powinien mieć dobry nauczyciel według Ciebie?
Na pewno musi umieć słuchać, musi być wyrozumiały i musi dobrze przekazywać wiedzę, jaką posiada, bo jak nie umie przekazać tej wiedzy, to się uczniowie nie nauczą, no my się nie nauczymy tego, czego powinniśmy i co się w naszym życiu potem przyda.
Nauczyciel powinien być w porządku.
Miły, nie wyzywać, Nie śmiać się z ucznia.
no. Nie, no powinien być ogólnie w porządku i powinna być tolerancja z obu stron, mi się wydaje. I też się jakoś nie skupiać na, bo ten jest gorszy, ten jest lepszy.
Być miły i szanować ucznia.
Na pewno musi być spokojny. Jaki jeszcze musi być?
Zabawny musi być.
Zabawny musi mieć poczucie humoru.
też, Daje też to na lekcji.
Tak, nie może być agresywny, nie może być głośny.
Momentami stanowczy.
Momentami tylko, no.
Momentami stanowczy. W sumie to nie wiem jeszcze.